Myślę, że dzisiaj e, kibice, którzy licznie zgromadzili się na stadionie, e, zobaczyli ciekawe widowisko, e, które do końca meczu trzymało w napięciu, e, ze względu na, na to, że gdzieś tam w końcówce wpadła ta druga bramka dla Sokoła. Mm, natomiast też e, wydaje mi się, że zagraliśmy dobry mecz, e, że wygraliśmy ten, to spotkanie zasłużenie. E, Mieliśmy, mieliśmy rozpracowanego przeciwnika i myślę, że, że tutaj szczególnie w pierwszej połowie było widać, widać naszą, naszą przewagę. Druga połowa trochę bardziej wyrównana, przy czym wydaje mi się, że trochę mieliśmy problem w momencie, kiedy Sokół zaczął, zaczął grać troszeczkę bardziej bezpośrednio, większą ilością zawodników, zostawiając, zostawiając ich pod naszą bramką i powinniśmy tam pewnie trochę mądrzej te momenty wykorzystać i, i dorzucić kolejną bramkę, natomiast trochę się tam momentami gubiliśmy i na pewno będziemy musieli z tego wyciągnąć wnioski, ale tak jak powiedziałem, jestem zadowolony. Cenne punkty, zasłużone zwycięstwo. Pracujemy dalej.
Mhm. Teraz poprosimy trenera Marka.
To na wstępie gratuluję, Maciek, wygranego meczu. Jeżeli chodzi o, o, o mój komentarz do tego meczu, to, to tak naprawdę widziałbym to, już tam pomijam kwestię, czy przeciwnik rozpracowany, czy nie. Tak samo my wiedzieliśmy, że Tęcza może tylko i wyłącznie nam strzelić bramki z dośrodkowań w pole karne na, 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 na napastnika, który gdzieś tam fizycznie potrafi tą piłkę utrzymać i też wywalczyć swoją przestrzeń w polu karnym. Tak jak mówię, dwa momenty. Pierwszy to jest ta obrona bramkarza gości przy stanie jeden zero, mogło być jeden jeden. Drugi, drugi moment taki kulminacyjny, nie do końca jestem pewien, że ten karny, który był, według mnie padł po pozycji spalonej przy tym zagraniu. Tak więc to są takie dwa momenty, które, które mogły gdzieś tutaj nas podłamać, jedna, jedną i, i, i drugą, bo przy pierwszym momencie, gdzie bramkarz gości broni, za chwilę dostajemy bramkę na dwa zero. W ogóle pierwsza połowa, tak jak tutaj trener e, wspomina, gdzieś z przewagą na, na, na Tęczę, bym powiedział nawet te pierwsze dziesięć piętnaście minut, gdzie tam były dwa czy trzy strzały. Potem te gra toczyła się tak jak można powiedzieć mecz typowy do, do, do jeden zero. Przy jeden zero ten mecz e, niestety nam tutaj się źle potoczył, bo żeśmy w dwie minuty stracili drugą bramkę. I, i, i ta druga połowa e, musieliśmy wyjść wyżej, musieliśmy gdzieś nawet, tak jak od siedemdziesiątej minuty graliśmy na dwóch obrońców, poszliśmy wyżej i, i to gdzieś tam przyniosło efekt na dwa jeden. Mówię, ten, ten karny taki podciął trochę skrzydła w końcówce, strzeliliśmy na trzy dwa. Zabrakło czasu, może też i, i też jakiejś, znaczy nie tyle co koncepcji, co, co takiej determinacji na sto dziesięć procent. Na sto to na pewno chłopacy mieli i chciałbym po, po, podziękować za to, jak weszli w drugą połowę i jak dążyli, można powiedzieć, w bólach, bo, bo wiadomo, jak się goni dziś dwa zero i, i cały czas trzeba dziś odbudowywać swoją pozycję w defensywie, rzucając gdzieś wyżej większość liczby zawodników, no to, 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 to mecz to toczy się troszeczkę w męczarniach.
Czy są pytania do trenera?
Tak, to ja zapytam najpierw trenera Macieja Szostka. Panie trenerze, fajnie, że trener przyjechał, bo trener jest zawsze mile widziany. Szkoda, że trener nas ograł, ale już tak mówiąc poważnie. Czy analizował trener ten pierwszy mecz Sokoła z Tęczą? Ja wiem, że obaj panowie nie byliście jeszcze trenerami tych zespołów, ale jeżeli tak, to jakie różnice widział trener pomiędzy pierwszym meczem w Biskupcu, a drugim tutaj w Ostródzie?
Oglądałem tamten mecz na żywo, bo byłem wtedy na trybunach, tak się akurat poukładał terminarz, że widziałem ten mecz na żywo. Natomiast będę szczery, jakby nie, nie, nie odnoszę się w ogóle do tamtego spotkania. To prędzej dużo więcej jakichś tam informacji miałem z meczu, kiedy prowadziłem jeszcze Dobre Miasto przeciwko Sokołowi. Graliśmy, graliśmy w Dobrym Mieście, więc tam już jakieś tam informacje z tego meczu były, natomiast y, tak naprawdę analizowałem dwa ostatnie mecze, które były dostępne i, i na nich się skupiałem, czyli na meczu z Olimpią i, i z Jeziorakiem. Oczywiście zdając sobie sprawę z tego, że personalnie może być różnie, bo widziałem, że tam w tych dwóch meczach były jakieś tam różne roszady, kłopoty i tak dalej. Natomiast y, wydaje mi się, że, że ten sposób gry e, powiedzmy, że udało nam się rozszyfrować, tak? Przyznaję, że gdzieś ta końcówka na pewno nas delikatnie zaskoczyła, już to tak, takie rzucenie wszystkiego na jedną szalę. Wydaje, tam czterech napastników chyba już było na boisku, wszyscy z przodu, więc to też gdzieś tam sprawiło nam trudności. Fizycznie też Sokół jest mocnym zespołem, ma warunki fizyczne naprawdę bardzo dobre, ale tak jak mówię, no, radziliśmy sobie z tym przez, przez większą część meczu. Stworzyliśmy naprawdę dużo sytuacji, bo, bo ja pamiętam, że i z pierwszej, i, i z drugiej połowy tych sytuacji sporo. Do pewnego momentu wręcz wydaje mi się, że Piotrek Sikora tutaj uchodził za bohatera meczu, bo trzymał Sokół w meczu bardzo długo. Natomiast no później, później już ta nasza, nasza, nasza przewaga była na tyle duża, że, że strzeliliśmy pierwszą, drugą bramkę i plus też no, dla zespołu, że Po tej bramce kontaktowej nie cofnęliśmy się, nie oddaliśmy pola, tylko e, chcieliśmy e, dążyć do strzelenia kolejnej bramki i to się udało. E, jakby nie oceniam, czy tam był spalony, czy, czy nie był, bo byłem tak ustawiony, że nie mam prawa tego widzieć. E, muszę akceptować decyzję sędziego taką, jaka ona była. Była korzystna dla nas, chociaż w przebiegu meczu było też i cała masa niekorzystnych dla nas, więc e, nie skupiam się na tym.
Tak, było to słuchać, słychać przy bocznej linii boiska, ale widać było też doświadczenie u was, bo mieliście taki moment zadyszki w pewnym momencie. On nie trwał długo, ale widać było, że starsi zawodnicy szczególnie brali ciężar na swoje barki, spowalniali grę. Jakby to trener do tego się jeszcze odniósł.
No, no tak, no zgadzam się, no mamy, mamy iluś tam starszych zawodników, gdzieś tam ten trzon jest doświadczony i rzeczywiście grali nie jeden mecz o pewnie większym ciężarze gatunkowym niż ten dzisiejszy i, i, i sobie w, w takich sytuacjach są w stanie poradzić, ale też i jak, jak gdzieś tam sobie wracam pamięcią do, do, do tego, co się działo, to ci młodsi zawodnicy też dzisiaj dźwignęli, bo Kuba Banul wykonał niesamowitą pracę na lewym skrzydle, tam chyba czterech zawodników w przebiegu meczu go kryło i zmieniali się, a on cały czas, jeden cały czas pracował bardzo mocno. Bartek Kuminiarczyk skończył mecz z bramką, z asystą, więc no czego chcieć więcej od młodzieżowca. Gdzieś tam też ci młodsi zawodnicy dźwignęli, dźwigają i oby tak dalej, tak? Musimy, to jest zespół, są potrzebni zarówno ci doświadczeni zawodnicy, jak i, i, i ci mniej doświadczeni, którzy dadzą troszeczkę fantazji.
To dziękuję trenerze za odpowiedzi i gratuluję oczywiście. Ale jeszcze jedno pytanie do trenera Marka Śnieżewskiego. Panie trenerze, czy na razie na gorąco, ale, ale może na chłodną analizę przyjdzie czas, czy Tęcza was w jakimś elemencie zaskoczyła?
Nie, tutaj mieliśmy o tyle korzystniejszą sytuację niż, niż przeciwnik do analizy, bo widzieliśmy, jak budują akcje, jak tworzą przestrzenie. Tutaj może nie do końca współpraca naszych dwóch środkowych w pewnym momencie pierwszej połowy była odpowiednia. Tęcza buduje tą swoją dwie formacje z przodu i z tyłu i zostawia tą dziurę do, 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 do gry w przestrzeni z dużą rotacją i wymiennością. No my mieliśmy, mówię, to, to, to taki dziś nasz atut, że trener miał pełną kadrę do dyspozycji. Jak ja e, mówię, byłem optymistą i, i przed meczem z Jeziorankiem kalkulowałem, że w tygodniu będę miał wszystkich zawodników do pracy, bo, bo troszeczkę mamy dziurę po tym okresie przygotowawczym, e, nawet od, od strony motorycznej. E, poza Tomkiem, chyba Kamilem Wengerem i, i Piotrem Sikorą. Wszyscy co najmniej mieli półtorej tygodnia przerwy od treningu, gdzie, gdzie jest się w rytmie treningowym ośmio, ośmiotygodniowym, gdzieś w, w, w takim okresie tym przygotowawczym gdzieś to pewne rzeczy się gubi. E, I, i to może gdzieś e, mieć jakiś wpływ, aczkolwiek nie, nie, nie szukam usprawiedliwień. Na pewno zagraliśmy e, Słabszy mecz niż, niż byśmy oczekiwali. Charakterem gdzieś tutaj dogoniliśmy w, w końcówce. Mamy ten tydzień do pracy, jedziemy do Ełku po trzy punkty i, i najlepsza odpowiedź będzie na, na, na następny mecz, a nie to, co teraz już zrobiliśmy źle, czy w tym danym momencie. Przeanalizujemy, wyciągniemy wnioski i, i myślimy o kolejnym meczu.
No to już tak na koniec, już ostatnie, ostatnie pytanie. Panie trenerze, dużo o obronie się mówi też w środowisku kibicowsko-piłkarskim, jeżeli chodzi o Sokół Ostróda. Tracimy dużo bramek, dużo też strzelamy, to, to jest na plus, ale, ale gdzieś tam dużo tracimy, bo trzy z Jeziorakiem, trzy dzisiaj z Biskupcem, po jednym z Olimpią i, i też Jeziorakiem w meczu ligowym. Gdzie trener widział błędy, jeżeli chodzi o zespół Sokoła?
Znaczy, jeżeli chodzi o, można mówić o błędach. W, w każdej formacji najlepsza jest stabilizacja. Trener, jak dobrze pamiętam, wystawił w tym meczu taką samą jedenastkę jak z Giżyckiem. Może gdzieś tam się jedno uciekło nazwisko. Ja w, w linii obrony grałem, zagraliśmy cztery mecze w tej rundzie. Każda, każdy mecz poza mówię, no, Kamilem gdzieś tutaj, którym jest tym takim spoiwem tych wszystkich trzech meczy, mówię o ligowych. Reszta to, to, to jest wymienność z prawej, z lewej strony i, i tutaj nie do końca od nas, od nas zależne. Filip Czerwonka wrócił po, po, też po kontuzji. Mateusz Błauch wypadł nam dosłownie przed meczem. W czwartek się tam lekko odnowił uraz. Wyglądało, że będzie dobrze przed meczem. W trakcie rozgrzewki gdzieś tam poczuł i woleliśmy nie, nie ryzykować i gdzieś tam sygnał, że e, odpuści w tym momencie, żeby tu gdzieś nie pogłębić urazu. Tak więc dopatrywałbym się w tym. No, wiadomo, cała drużyna to nie tylko linia obrony broni gdzieś e, całe, całe to ustawienie środka pola gdzieś tutaj tej centralnej części e, wpływa na to, jak, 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 jak gramy. Bo chcemy grać odważnie, e, chcemy grać do przodu. Może nie do końca to, to widać, bo tak jak mówię, trochę tej dziury mamy w treningach w, takiej, w, takiej, w takim odpowiednim rytmie, ale sądzę, że ten tydzień już będzie odpowiednio przepracowany i, i wskoczymy na swoje tory.
Czyli po prostu jeszcze musi ta formacja się dotrzeć.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.